Cześć, z tej strony B123. No i udało mi się przewidzieć wynik. Padł remis 1-1 na Stadionie Narodowym w Warszawie w meczu Polska-Anglia. Polacy naprawdę zaprezentowali się z bardzo dobrej strony moim zdaniem. Na pochwałę zasługuje no to, że Robert Lewandowski dobrze zagrał, no to nie dziwi. Widać, że z nim graliśmy o wiele lepiej nawet niż na Wembley wtedy bez niego. Kierował akcjami drużyny, to jak prawdziwy lider. Wiele razy minął ładnie obrońców angielskich, którzy są już zawodnikami naprawdę na światowym i klasowym poziomie i są o wiele lepsi niż obrońcy Albanii, no nie mówiąc już o obrońcach San Marino. Także ktoś z tych hejterów, co piszą na wszystkich stronach, że Lewandowski nie umie się kiwać i tak dalej, że umie grać tylko przeciwko ogórkom, no to mógł zobaczyć, że Lewandowski umie grać też przeciwko bardzo dobrym zawodnikom. No, tak samo był ogromny hejt na Grześka Krychowiaka. No miał on słabszy okres, to prawda, no ale w dzisiejszym meczu było widać, że się stara, było widać walkę. Też trener Sousa nie popełnił błędu z meczu ze Słowacją i zdjął Grześka, gdy ten otrzymał żółtą kartkę. Też bardzo dobrze po raz kolejny już w reprezentacji charakter i klasę pokazał Kamil Glik, który naprawdę świetnie się zaprezentował. Ogólnie widać było, że całej drużynie zależało, że to, że grali na Narodowym, ich motywowało. No i jesteśmy nadal niepokonani na Stadionie Narodowym. Wyrwaliśmy Anglikom w końcówce to zwycięstwo. Anglicy prowadzili właśnie niestety w 72 minucie z niczego zapowiadającej się akcji, no tak z takim strzałem od niechcenia trochę, no Harry Kane zdobył gola, no szkoda. Pierwsza połowa zdecydowanie należała do Polaków. Naprawdę przeważaliśmy, nawet mogę tak powiedzieć. W drugiej to już się tak bardziej wyrównało. Anglicy wtedy zaczęli oddawać strzały na bramkę, no ale kurczę, 50 czy któraś minuta Anglicy pierwszy strzał w ogóle na naszą bramkę w meczu wtedy oddali, jak nie później. Strzał Kane'a był, nie wiem, może czwartym strzałem na bramkę, no chyba, że był może, no może nie, ale już tak dokładnie nie liczyłem, ale no, na pewno nie był jakimś nie wiadomo którym. No i niestety wpadł. Harry Kane, co by nie było, jest dobrym zawodnikiem, potrafi przymierzyć. No szkoda, że nie udało się obronić tego Wojtkowi.
Ale całe szczęście walczyliśmy do końca. Na końcu było naprawdę wiele akcji. Ostatnie 10 minut no naprawdę Polacy walczyli jak mogli. Na końcu w 80 chyba 8 czy 9 minucie mieliśmy fajną akcję. Damian Szymański właśnie źle podał. Kurczę, tak się przeraziłem tą akcją, że no już nic z tego nie będzie, że po meczu, no ale chwilę później to właśnie ten chłopak cieszył się z gola, także brawa dla niego. Ale tutaj należy w tej akcji też pochwalić dwójkę innych zawodników. Po pierwsze Kuba Moder, który minął bardzo ładnie Kyle'a Walkera i zagrał. No a po drugie Robert Lewandowski, no, który po raz kolejny pokazuje, że jest dobrym kapitanem i to on dograł ostatecznie piłkę na Szymańskiego, by ten mógł strzałem głową pokonać Jordana Pickforda. Także naprawdę ja jestem zadowolony z meczu. Uważam nawet, że Polacy powinni w tym meczu zwyciężyć, należało im się. Grali bardzo dobrze, bardzo się to fajnie oglądało. Zaraz zaprezentuję jeszcze statystyki. Statystyki prezentują się następująco. No, w strzałach jest bardzo równo, bo pod koniec Anglicy jednak w drugiej połowie meczu tych strzałów oddali trochę. Też spora część była niecelnych, tak? No, było takich wysoko ponad bramkę, no i po stronie polskiej też się zdarzyło. No Polacy oddali 4 strzały takie na bramkę, a Anglicy, proszę zobaczyć, tylko 2, także 2 razy mniej, no ale niestety goli padło tyle samo. Posiadanie piłki, no już zdecydowanie tutaj po stronie Anglii, która dłużej tą piłkę rozgrywała, przez to oni w podaniach też przeważają. Celność podań w sumie dość wysoka, no oczywiście przewaga Anglii, ale dość wysoka i tak po stronie Polski. Bardzo dużo było w tym meczu fauli. Sporo było takich ostrzejszych starć, szczególnie chociażby tam Glika z Walkerem czy Maguire'em podczas rzutu różnego. Żółte kartki 5-2, także żółtych kartek też się posypało sporo. Spalone i rzuty rożne więcej po stronie angielskiej. Tutaj właśnie obrazek z tego starcia. I tak jakby później sędzia patrzył powtórkę i dopiero po przerwie ukarał obu zawodników żółtymi kartkami, tam właśnie Maguire'a i Glika. Także też ciekawa sytuacja. No naprawdę mecz był taki dość brutalny, to może przesadne słowo, ale no było dużo z takich starć fizycznych, co pokazuje chociażby liczba fauli. Ale naprawdę jestem zadowolony z tego wyniku, ten punkt trzeba poszanować. Naprawdę fajnie, że Polacy walczyli do końca, bardzo ładnie grali, także to cieszy na pewno kibiców.
Uważam nawet, że Polacy zasługiwali na zwycięstwo. Pierwsza połowa to była przewaga nasza, druga była bardziej wyrównana. Ja uważam, że bardzo fajnie zagrali. Widać poprawę, oby tak było w kolejnych meczach, a będzie dobrze. No myślę, że San Marino to nawet nie ma co patrzeć. Andora też z całym szacunkiem dla nich nie. No teraz najważniejsze będą starcia z Albanią na wyjeździe i z Węgrami u siebie. To będą najciężsi przeciwnicy. Myślę, że stać nas na 3 punkty w tych starciach, jeżeli naprawdę będziemy ładnie grać i się angażować. Napiszcie, jakie są wasze odczucia po meczu. Chętniej poczytam, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.